Cześć, siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z serii montowania Tygrysa Królewskiego w prenumeracie od Hachette. Kolejna paczka, a w niej kolejne cztery numery, numer 26, 27, 28 oraz 29. Więc zapraszam do oglądania.
Fahrer, fertig machen. Panzergranate laden. Vorwärts, Marsch! Fahrer, vorwärts, Marsch! Verstanden! Neues Ziel. Panzer links! 10 Uhr! 700! 11 Uhr! Panzer links! Feuer frei! Feuer! Fahrer, halt!
Gazetka numer 26. Instrukcja montażu. Będziemy montować kolejną pokrywę silnika, dwie osłony oraz kolejne części gąsienicy. Elementy już wypakowane. Element 26A, pokrywa silnika. Element metalowy. 26B, dwa zawiasy, już tutaj zmontowane. Osłonka 26C oraz 26D. Elementy kolejne gąsienicy. Śrubki HP, BM oraz NM. Na początek bierzemy naszą pokrywę silnika, element 26A, śrubkę BM będziemy potrzebowali oraz montujemy jeden z zawiasów. Ja od razu zamontuję dwa, żeby tutaj zbytnio nie przedłużać tego procesu montażu, tak jak to tutaj jest w instrukcji. Montujemy tutaj zawiasy z lewej i z prawej strony. Skręcamy je u dołu śrubką BM. OK. Elementy zamontowane. W kolejnym kroku bierzemy osłonki 26D i 26C. Montujemy je tutaj od dołu, skręcając dwiema śrubkami HP. OK. Elementy zamontowane. Tak też się tutaj prezentują. Następnie montujemy je w kadłubie.
Do tego potrzebujemy nasz kadłub. Montujemy je tutaj w tej części. Od dołu skręcając dwiema śrubkami NM. OK. Elementy zmontowane. Tak też oto się prezentują. Następnie bierzemy kolejne elementy gąsienic i łączymy je razem. OK. Elementy gąsienicy kolejne zmontowane. I to wszystko w tej gazetce. Przechodzimy do kolejnej. Gazetka numer 27. Instrukcja montażu. Będziemy montować kolejne kratki ochronne, korek wlewu paliwa oraz kolejne ogniwa gąsienicy. Elementy. Element 27A, kratka ochronna, 27B, pierścień zabezpieczający, 27C, korek wlewu paliwa, 27D, złącze przewodu powietrza, 27E, korek wlewu wody oraz kolejne ogniwa gąsienicy. Do tego śrubki IP. Na początek bierzemy element 27C, bierzemy nasz kadłub, montujemy element w miejscu przeznaczenia, wciskamy go, element zmontowany. Tutaj od dołu będzie można go sobie złapać klejem. Następnie bierzemy element 27E oraz jedną śrubkę IP. Montujemy tutaj w kadłubie oraz skręcamy od dołu śrubką IP. OK, element zmontowany. Następnie bierzemy element 27A, 27D. Montujemy tutaj. Następnie całość łączymy elementem 27B.
Elementy spasowane, tak też oto się prezentują. Tutaj można złapać troszkę kleju, żeby element się nie poluzował. Następnie cały element montujemy tutaj w kadłubie. Element zamontowany. Również można go tutaj złapać klejem, żeby już nie wypadł. Ok. Elementy zmontowane, sklejone. Następnie bierzemy kolejne elementy gąsienic, pasujemy je ze sobą i łączymy z naszą gąsienicą. Ok. Elementy zmontowane, gąsienica ma już kolejne ogniwa. I to wszystko w tej gazetce. Następnie gazetka numer 28. Instrukcja montażu. Zamontujemy dwie kratki wentylacyjne do silnika oraz kolejne ogniwa gąsienicy. Elementy wypakowane. Mamy ramki z kratkami ochronnymi, do tego śruby montażowe, specjalny klucz. W końcu dodali element, dzięki któremu łatwiej będzie pewnie montować. Zobaczymy, czy te wszystkie śruby łatwo tutaj się tym zmontuje. Oraz kolejne elementy gąsienic. Na początek bierzemy nasz kadłub, pasujemy kratki ochronne, patrzymy, w którym miejscu która powinna być zamontowana. Mamy tutaj już elementy spasowane. Zielona farba tutaj się wyróżnia, więc widać ewidentnie, w którym miejscu która kratka powinna być zamontowana. Montujemy ramki ochronne oraz skręcamy śrubami montażowymi, skręcając je specjalnym kluczem. Śruby też są tutaj specjalnych kolorów, żeby odpowiednio je zamontować. Tutaj ewidentnie widać, w którym miejscu mają być zielone, w którym jasno żółte. Ok, elementy zmontowane. Tak też oto się prezentują. Powiem szczerze, że pomysł z tym kluczem to jak zwykle tutaj Hachette mnie zaskakuje swoimi pomysłami. No, nie wiem, kto co miał w głowie, żeby coś takiego tu wymyśleć. Może po to, żeby pośmiać się trochę, jak będziemy się tutaj męczyć z dokręcaniem tych śrubek. Ja na szczęście miałem taką małą, taki klucz mały.
Chyba kiedyś do jakiejś małej deskorolki to był taki dodatek, żeby zmontować sobie taką deskorolkę małą w skali, więc tutaj go wykorzystałem na dokręcenie tych wszystkich śrubek. Ten klucz praktycznie się nie przydaje, no chyba że tutaj, żeby tak faktycznie mocno już dokręcić, no to wtedy tutaj fajnie to pasuje. Ok, przejdźmy do kolejnego kroku. Bierzemy nasze elementy ogniw gąsienicy i montujemy je razem. Ok, kolejne ogniwa gąsienic zamontowane. I to wszystko w tej gazetce. Następnie gazetka numer 29. Instrukcja montażu. Będziemy montować prawe kratki oraz ramki do wentylacji silnika oraz będziemy montować kolejne pociski. Będziemy musieli je pokleić razem z pociskiem odłamkowym. W kolejnej gazetce będziemy mieli elementy głowicy kulowej, kolejne ogniwa gąsienic. Elementy 29A, 29B, 29C oraz 29D, ramki oraz kratki wentylacyjne, 29E i 29F śruby montażowe, 29G pociski oraz 29H łuski. Ok, na początek bierzemy elementy 29G i 29H. Kleimy je razem. Ok, pociski sklejone. W kolejnym etapie zamontujemy je w wieży. Ja je tu na razie odkładam, żeby wyschły, później je zamontuję. Następnie w kolejnym kroku bierzemy nasze kratki wentylacyjne oraz ramki osłonowe. Sprawdzamy sposoby malowania, montujemy odpowiednio, dociskamy kratkami i odpowiednio tutaj montujemy śruby w odpowiednich kolorach oraz skręcamy naszym specjalistycznym kluczem.
Ok, elementy zmontowane. Tak też oto się prezentują. Tak jak to w wcześniejszej gazetce miało miejsce, no tutaj z tymi kluczami, z tymi śrubami było dość dużo zabawy. No ale to już wszystko w tej gazetce. Dzięki bardzo za uwagę. Jak widzieliście, dało się zmontować elementy z 4 gazetek. Mamy już dość sporą gąsienicę, no ale to jeszcze dużo pracy przed nami, zanim ta gąsienica będzie cała. Zmontowaliśmy, dostaliśmy kolejne pociski, musieliśmy je podkleić oraz zamontowaliśmy tutaj osłony wentylatorów, kilka włazów, właz tutaj do silnika. Szybko, sprawnie, najwięcej zabawy było oczywiście z tym małym kluczem, który był tutaj dodany do zestawu, żeby te małe śrubki tutaj podokręcać. No niefortunny dobór tych narzędzi, nie wiem jak dorosły człowiek ma sobie tu sprawnie z tym poradzić. Nie można by było tego dodać do jakichś, nie wiem, lepszych narzędzi, które mogłyby tutaj obsłużyć te małe śruby, choćby nawet w tym zestawie narzędzi, które mieliśmy w zestawie tutaj w prenumeracie. No ale widocznie tutaj wydawca ma inne pomysły i plany na realizację tego modelu. Ok, to wszystko w tym odcinku. Pamiętaj, zostaw lajka, zostaw suba, przydzwoń sobie tam dzwoneczkiem oraz zostaw komentarz. A w tym odcinku to wszystko. Zapraszam na kolejny z serii montowania Tygrysa Królewskiego w prenumeracie od Hachette. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć!
Fahrer, fertig machen. Panzergranate laden. Vorwärts, Marsch! Fahrer, vorwärts, Marsch! Verstanden! Neues Ziel. Panzer links! 10 Uhr! 700! 11 Uhr! Panzer links! Feuer frei! Feuer! Fahrer, halt!